Jarek! Akumulator i kable z defa! Czy wy jesteście normalni? A masz uprawnienia na dużego Boscha?
Nie pyskuj.
Przepraszam.
Siemano moi drodzy, witam was w najbardziej pojebanym projekcie, jakikolwiek był na tym kanale, <laughs> w moim życiu również. Historia była taka, że Patryk ze Sprowadzamy Auta kropka p l dzwonił do mnie: Tasiem, mam fajnego Dodge'a, weź coś z nim zrób. Właśnie za dwie minuty, bo dzwonił do mnie Patryk, podjedzie i zobaczymy to auto na żywo. A zaraz wam przedstawię osobę, z którą zrobię ten projekt. Siemano.
Dawno mnie u ciebie nie było.
Siemano, to co wiedziecie tu?
Tak.
Ciekawe w ogóle, czy to działa i czy to odpala. Patryk za mną sika, a pora przedstawić mojego całkiem normalnego kolegę. Adaś, chodź się przedstawić. Siemanko.
My to sutenerzy, specy od kradzieży.
Siema Adaś. Tak jest. Jak sami widzicie, Adaś jest odpowiednią osobą do tego projektu i w ogóle poznajcie się, to jest Patryk.
Dzień dobry, cześć.
Sprowadzamy auta <laughs> i Adaś, który e, pomoże przy projekcie Rama.
Ja sam jestem pod wrażeniem. <laughs>
Tak jest, moi drodzy, zrzucamy auto z lawety, nie ma co pierdolić i zaraz zrobimy oględziny auta.
No i fajnie.
Patryk, to, to auto działa, czy nie? Zjedzie o własnych siłach?
Tak, przy pomocy linki i silnych mięśni.
O nie.
<laughs> Ale o własnych siłach, na własnych kołach.
Damy radę, damy radę.
No dobra, niech osiądzie na gdańskiej ziemi. Ale to ma zderza.
Nie mieliśmy na niego czasu, był jakiś elektryk, pseudoelektryk, który powiedział, że on to zrobi. Stało to auto z pół roku u niego, niby zrobił kable, to od tamtego czasu go nie odpaliliśmy. Ostatnio jak próbowaliśmy go odpalić, no to iskra niby jest, paliwo niby jest, ale nie odpalał.
Kurde, jaka, jaka kłeza, ty.
I fenomenalnie, szczególnie, że nie ma jednego roga.
A faktycznie.
Jest, to jest V osiem.
To jest silnik.
Tak, to jest pięć dwa V osiem.
Dobrze.
Jarek! Akumulator i kable z defa!
No to chyba masz wrzucone akurat yy, spoko, bo wrzucali chłopaki.
A, jest akumulator.
O!
Uuu,
Działający podobno, także to akurat.
A co to kurwa jest?
No tak jak ci mówię, to, to, to jak...
To, a tu pan elektryk już był, tak?
Coś tam się świeci? Łe!
Nie zatarcie.
Ty, a co to jest?
Lampka!
Nie.
Lampka ze zwijakiem przed kabla, proszę bardzo.
No nie żartuj! <laughs> Nie! Ty to beka, jaka beka, nie?
Nie robimy tego nigdy brake cleanerem, bo zmywa film olejowy z cylindrów, więc nie korzystamy z brake cleanera do odpalania auta.
Nie zagedę to.
Dobra.
Dobra? No jest.
Jakaś iskra jest.
Jakaś iskra jest. To co? Mierzymy kompresję.
Tu nie ma co mierzyć, ale spróbujmy!
Właśnie, za ile kupiłeś tę furę?
Za pięćset dolków.
Generalnie mierzenie kompresji przy pomocy tego gówna jest zupełnie niemiarodajnym testem żywotno- sprawności silnika.
Tylko trzeba sprawdzić, wtłaczając ciśnienie i sprawdzając ile i pod jakim ciśnieniem, jak długo się utrzyma.
Ciśnienie. Do... Tak. Ile się utrzyma? Dokładnie.
Zgadnij, za ile e, kupił Patryk to auto.
pięćset dolarów?
Słyszałeś.
Nie. Wiem, jak za tyle ile się te śmiecie kupuje. Tylko później fracht, nie fracht, rejestrację i nadal na za śmietnika masz kurde kawał kwoty, tak?
Czyli pod dom ile?
Jakieś dwanaście tysięcy w tym przypadku. Bo tu akurat było fajnie z frachtem i tutaj nie mamy cła i nie mamy akcyzy.
Jak?
Także, no bo to jest auto powyżej trzydziestu lat.
O!
Dobra, dziękuję.
Ale trochę mało, nie?
Trochę mało.
Moi drodzy, jest tutaj pięć z haczykiem.
Pięć z haczykiem. Jaka to jest pojemność?
pięć dwa.
A w kubikach?
trzysta osiemnaście.
trzysta osiemnaście.
Po angielsku.
Jest.
<laughs> I don't. Um, um.
Eee! I tu powinna się pokazać reklama nauki angielskiego.
Jeśli nie znasz jeszcze angielskiego, teraz masz szansę.
Numbers do trzystu. Kurde, dobra. Ten, który sprawdzamy, to jest drugi.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Fearing Order Distribution Cap, kurwa, no. You know?
Yes, I don't.
Clock with a rotation.
No to znaczy, to jest dobrze podłączone.
Okay. It's okay, it's fine.
My friend.
Very good.
But silnik kaput.
Dobra.
Cztery i pół. I to jest to, dlaczego kobiety lubią mechaników. Widzicie tą pracę palców? Patryk, zerkniesz, ile powinno być kompresji?
dziesięć trzy do jedenaście siedem. Trochę mu brakuje, no.
Ja bym spolszczył ten samochód i wrzucił silnik od Ursusa.
O! Ramsus?
Ramsus.
Robimy Ramsusa? <laughs> Pierwszy Ramsus?
To na pewno.
Kurde, ale generalnie on nie jest jakiś taki, wiesz, zgnity albo kurczę w złym, taki podziurawiony to auto, nie?
Tak jak powiedziałem, rama jest w pięknym stanie.
Rama jest bardzo ładna.
Przednie mocowanie, przednie błotniki są troszeczkę podgryzione, jeśli chodzi o mocowanie, a tak, no to wygląda mniej więcej jak taka sześcio-siedmioletnia Toyota.
Nie. <laughs> Trzyletnia Mazda.
Oczywiście świece dokręcamy z odpowiednim momentem przy użyciu klucza dynamometru.
Tak, klucza dynamometrycznego.
Ja na szczęście mam wybity nadgarstek i po prostu do pewnego momentu tylko jest w stanie prowadzić klucz, później zaczyna boleć i wtedy wiem, że jest...
Jest. I po, następnie następuje kliknięcie i oznacza, że jest dobrze dokręcona świeca.
Kliknięcie, tak. Ała, ała, właśnie teraz.
Masz może rękawiczki? Bo ubrudziłem się.
A czy ty myślisz, że będzie taniej, jak będziesz robił coś sam?
No dobra, to zrób to.
Wiedziałem, że już chciałeś przyjanuszyć i tak... Przecież ja ci pomagałem, może byś coś obciął z tej...
Upuściłbyś.
Upuścił.
No i moi drodzy, po czternastu godzinach układania kabli kręcimy. Nie?
Zajrzyj sobie do e, gaźnika.
No.
No kręć.
Lej jak tam skurwysyn.
Mamy iskrę, mamy paliwo. Co za tym idzie?
Nie mamy kompresji.
Nie mamy kompresji. Mamy dużo paliwa, może za dużo, ale nie sądzę. Coś tam by zagrał.
Miał swoją szansę, nie wykorzystał jej. No dobra, moi drodzy, idziemy do biura obgadać plan i wizję na ten oto projekt.
Wielku, poproszę cię narzędzia stąd. Kurwa, chyba ktoś mnie obserwuje. Czy wy jesteście normalni?
Chciałeś być influencerem? Przyzwyczajaj się.
Ale dobrze, że nie będę grał tego męża, co wychodzi do pracy.
<laughs>
No dobra, to teraz tak. E, czyli nie wiemy jaki silnik, nie wiemy jaka balia i nie wiemy na kiedy. Czyli
E...
Ale wiemy, w jakim samochodzie.
to jest... Ale wiemy w jakim samochodzie.
O.
Słuchaj, kwestia, kwestia silnikowa.
Bardzo.
Ja bym to rozwiązał metodami... Na pewno wolałbym diesla montować, żeby się nie pierdzielić z tymi amerykańskimi podciśnieniami, których nikt nie umie kurwa i tak ustawić. A stary diesel plus na pompę albo żaden plus, tylko po prostu daj mu paliwo i przekręć wałem i działa.
Okej, to pytanie tylko jest następujące, bo mi diesel też pasuje, po, tylko problem z nim jest taki, że będziesz musiał się bawić z łapami.
I tak będzie trzeba, bo...
To jest najmniejszy problem łap.
Z łapami jest tak, nie ma problemu, bo znowu dzwonię do y, Mateusza, który nie zrobił mi jeszcze deski y, do Defendera od roku i on mi to wykona.
Bierz, bierzemy blachę jakąś...
Ale on mi to wytnie laserem.
Ale my to bierzemy szlifpoce, lasery, srery, bierzemy dużego Boscha, tniemy, spawamy i jest.
Tak?
No Boże, to trzy godziny i mamy zrobione łapy.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
A masz uprawnienia na dużego Boscha?
Nie pyskuj.
Przepraszam.
Dobra, e, no to w takim razie e, to jest fajne, bo
Eee, mam uprawnienia, tak. Jak nie mam, to je zrobię.
O!
ja byłbym za amerykańskim dieslem jak najbardziej, V osiem w
Tak.
I oczywiście wydech robimy przez maskę z klapką.
dieslu. Może nie przez maskę, tylko z tyłu, tak jakby bym pociągnął go, wiesz, tak za kabiną, kurwa, takiego, tak.
A, za
Amerykańska V osiem, diesel, diesel, czyli Cummins albo Detroit Diesel, tak?
Inaczej, granat.
Bo to mamy jakby, chyba tylko to robiło dla Ameryki, kurwa, diesle. Czy...
Prawdopodobnie będzie Cummins, bo Cumminsów będzie dużo na rynku.
Okej, okej.
Tak
I im starszy, tym lepszy generalnie.
myślę, że lata dziewięćdziesiąte gdzieś coś takiego.
No, no.
Myślę, że to będzie miało też smak, nie?
Teraz tak, plan jest taki. Mamy kurwa, który jest dzisiaj?
piętnastego października.
Kierownik serwisu. Tam jest aktualny yy, kalendarz. Sierpień, czerwiec.
Sierpień mamy? Nie.
Nie. Naślin ten palec.
To jest wrzesień, a to, to, on do tyłu idzie.
<laughs> Jeszcze jeden.
Październik jest.
Jest. piętnasty jest dzisiaj, tak?
Piętnasty. Ty, długopis mi się zepsuł.
Zróbmy plan. I pierwszy etapem jest taki, że tobie zajmie czas znalezienie silnika i sprowadzenie go tutaj.
Nie będziemy go sprowadzić ze Stanów, to jest za dużo czasu. Musimy go kupić tutaj na miejscu.
Możesz odłożyć tą słuchawkę, jak ze mną rozmawiasz?
Dać ci drugą?
Jesteśmy na widzeniu? Rybka tęsknię za tobą.
Weź mi telegrosika, bo będę mógł do ciebie dzwonić.
<laughs> Dobra. E, dobra, kurwa.
Dobra.
Robimy tak, ty wyjeżdżasz na ten koncert pod koniec listopada, tak?
Ale ja jadę tylko na weekend i wracam. To są jeden dzień i ja wracam. To nie są wyjazdy, kurwa, na cały tydzień.
Chuj mnie to obchodzi, do końca tego roku, kurwa, balia ląduje na ramie. Damy radę?
Panie to tak.
Tak.
I, I tą balię nawet jak auto nie będzie działać, bierzemy na lawetę i zapierdalamy na tor na jedne moje zawody i wszyscy kurwa siedzimy i oglądacie mnie z bali i się grzejecie. Nawet jak się nie da rady kurwa go odpalić pick-upa, tak?
Dobrze.
I to jest nasz priorytet.
Balia.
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 Kurwa, to się nagrywa?
Od kiedy zajmujemy się autem?
Jutro już to wpycham na zakład. W sensie inaczej, ja jutro sobie to pomierzę, zobaczę ile, jaki materiał, ile materiału, jakiej wielkości muszę zrobić tą, ten element yy, wanny.
Ja w przyszłym tygodniu wrócę w poniedziałek, nawet teraz w trasie jak będę wracał, to zacznę coś szukać. To ja w przyszłym tygodniu chciałbym przyjechać do was z bazą silnikową.
Co jeszcze? Skrzynia biegów. Pewnie w komplecie, tak?
Raczej w komplecie.
Raczej w komplecie. Jeśli cały napęd przerzucamy.
No cały napęd przerzucamy.
Liftujemy go do góry, idziemy.
Wsadzimy silnik, odpalimy, bo podniesienie czy opuszczenie to jest generalnie, wiesz, no cztery dni pracy, tak? Można powiedzieć.
Dobra, to, to będziemy wybierać później.
Dobrze.
E, pytanie z blachą. To jaką masz wizję na to? Chcesz, żebyśmy go zrobili w stylu rasta? Czy chcesz, żebyśmy go zrobili ładnego? Jaką ty masz wizję na to kontentową? Co byś wolał?
Spójrz na niego.
Ja, znaczy tam nie ma nie wiadomo jak dużo.
Masz już odpowiedź.
No nie, wiesz, o jego można zrobić w rasta, ale można równie dobrze go wziąć i... Yy...
Akrylem jebnąć i tyle. Kominek robimy w środku. Tak. Musimy jedynie jakieś siedzenie e, zrobić dla kierowcy.
To może być, skoro mamy balię z drewna, skoro mamy kominek w środku,
Czyli wszystko o błazerią opierdala.
Opierdolamy boazerią, kurwa. Bo...
Tylko siedzenie jak? To musi być, kurwa, jakieś atesty muszą być, nie?
Ja wystawię atest.
Dobra, nie, bo robimy już patologię. Ja bym dał jakiś fotel.
Mam jakiś z B M-ki jedynki albo z miniacza leży.
No nie.
Yy, idźmy, zacznijmy od bali.
No.
Balia.
Ty sobie zacznij od bali i zrób sobie od razu e, piecyk. To sobie musisz przemyśleć w środku i wtedy będziemy dobierać, e, jak resztę wnętrza ulokujemy.
I będziemy to robili z wami, widzowie, też będziecie nam dawali pomysły.
Balia, e, komin, piecyk. Teraz piecyk. Czy będziemy robić...
Czy my jesteśmy w stanie zrobić tą jebaną balię przez miesiąc czasu?
Tak, jesteśmy w stanie zrobić tą jebaną balię w miesiąc czasu. Kurwa jego mać! I zabiorę ich do Muzeum Lotnictwa.
Czy według ciebie, bo obstawiamy, teraz każdy z nas obstawia, w ilu pieniądzach się zmieścimy z tym projektem?
Pasował. No. Nie no, stuwa to jest, myślę, że do, do zrobienia.
Patryk?
Coś takiego też bym obstawiał. Ja chciałbym obsta- Ja chciałbym obstawiać przedział pięćdziesiąt siedemdziesiąt, ale realnie wiem, że jak ustawię siedemdziesiąt, to wyjdzie sto dwadzieścia.
Ja obstawiam siedemdziesiąt tysięcy. No i moi drodzy, przechodzimy do dalszej części naszego projektu.
The next day.
Dzień drugi, moi drodzy, wpadłem znowu tutaj do autoryzowanego serwisu Land Rovera. E, witaj, Adaś.
Cześć, Łukasz.
Co, Adaś, zrobiłeś, powiedz mi?
Na śniadanie zjadłem...
Mnie to obchodzi, co zrobiłeś z autem?
Wypierdoliłem wszystko ze środka. Pozbierałem śrubki i monety, które były w środku.
To też mnie nie obchodzi. Co zrobiłeś z silnikiem?
Kurwa.
Masz ostatnią szansę.
Wczoraj, wczoraj zalałem cylindry naftą, aby pierścienie puściły, bo wczorajsze pomiary kompresji niezadowalające były. Dzisiaj sprawdzałem już jeszcze raz jeden cylinder, wyszło sześć barów, więc jeszcze raz go zalałem naftą, a zaraz go będę próbował palić.
Specjalnie czekał na mnie, ponieważ zadzwonił do mnie Adaś, także co?
I odkurzyłem go w środku.
Odkurzyłeś w środku.
Zrobiłem detailing i zamontowałem kanapę nową, prosto od tapicera, proszę zobaczyć.
Moi drodzy, jeżeli masz B M K bądź Mercedesa z dwa tysiące dwudziestego czwartego, zawsze możesz paść do Adasia na detailing. Zobacz, jaka jest metamorfoza samochodu. Możesz teraz usiąść w swoim garniturze i jechać na tak zwany meeting na kola o dwunastej z działem finansowym. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, zobaczymy, czy to gówno ożyje. Aha, czyli to nie jest gotowe do odpalenia.
Gotowy do odpalenia będziesz za osiem minut. Dasz radę poczekać?
Niestety nie, bo mam nagrywki o piętnastej w Łodzi.
Masz szybkie auto. Od sprowadzamy auta kropka p l.
Zalane olejem Q osiem. <laughs> Sprzedajne dziwki. No dobra, wrzucamy świecę i kręcimy dziada.
A few moments later.
Gaz mu daj.
A kurwa, chcę.
Mm.
Bliżej niż dalej.
No.
A little longer than a few minutes later.
Ja bym jeszcze podmienił kopułkę i kable. Wiem. Naciągnie to twój budżet, kurde, na siedemdziesiąt pięć złotych. Przeżyjesz?
Mam teraz okres chciwoty.
The next day.
Kolejny dzień przygód u Wesołego Adasia.
Uczyniliśmy pewne postępy. Stwierdziliśmy, że silnik nie nadaje się do niczego. Kompresja w najlepszym cylindrze ma sześć barów, więc trochę mało, bo w większości jest tam cztery z haczkiem.
Cicho, na sprzedaż mamy bardzo dobry silnik.
Tak.
Będzie świeżo wyjęty z działającego samochodu.
Tak jest, tak jest.
Także odzywajcie się w komentarzach, piszemy, e, gwarancja do bramy.
Teraz czyścimy podłogę.
O, znowu detailing!
Tak, czyścimy podłogę, aby chociaż troszeczkę ją zakonserwować, zabezpieczyć, w sensie wrzucimy to litorem rdzy, tylko żeby nie zgniło pod spodem, na to epoksyd i wtedy już opszyć, obszycie skórą, wtedy alkantara na podłodze, specjalne kapcie.
I czarna farba. Tylko musimy wybrać jaką skórę, czy baranią, czy kozią, czy
Tak, tu będziemy mieli specjalny wieszak do kapciuszków, do wsiadania do samochodu i w nich będziesz ten.
do naszej strefy spa.
Tak, i teraz ciekaw, zdjąłem plastikową osłonę paki. Będziemy musieli trochę wyprostować pakę. Uczyniłem naprawy blacharskie. Wyciągnąłem błotnik.
Wow!
Można jeździć? Można. Samochód już był nie pierwszej, nie pierwszego malowania, jak widać.
<laughs> Dużo farby, bardzo dużo.
Yy, dużo farby, tak? To jest specjalna wzmocniona siedmiowarstwowa farba.
Weź opowiedz, bo ty teraz jak srasz oglądasz dużo filmów, edukujesz się, doktorzysz się w baliach.
Balia.
Tak? Powiedz mi, jak ty to widzisz, bo ja z tego co, słuchajcie, co ja też tak pomyślałem, to do środka tu wpierdamy piec, czyli będzie sam metal pomalowany farbą, bo możliwe, że tu w środku będzie z dziewięćdziesiąt stopni przy takim dużym piecu.
Jest taka możliwość.
Do, doktoryzował się e, Granat, że ten piec naprawdę musi być jednak duży, jeżeli chcemy dwie tony wody ogrzać.
E, tak, siedemdziesiąt.
A my zmieścimy ten piec do środka?
No właśnie dlatego nie użyjemy wężownicy, która będzie ogrzewała nam balię z zewnątrz.
Tylko będziemy wymieniać wodę z pieca.
Będziemy wymieniali wodę z pieca. I teraz chciałem to zrobić piec z płaszczem wodnym, po prostu ze stali czarnej, ale niestety przy drugim użyciu już mogłaby być woda ruda. Nie wiem, czy chciałbyś się w takiej rudej wodzie kąpać. Mi to by nie przeszkadzało.
Mi to nie też, mi też nie, ale na przykład jakiś ludzi pod krawatem mogłoby delikatnie przeszkadzać.
Chyba że pierw wrzucimy parę filmików, w sensie nie my, tylko weźmiemy kogoś ładnego, jakąś ładną panią bądź pana, który wrzuci, że jest specjalna rodzaj kąpieli w zdrowotnej w, w wodzie z tlenkiem żelaza, który powoduje usunięcie zmarszczek oraz...
Zdrowotnych. Zdrowotnych. Konserwację Porów.
I konserwację porów skóry. I wtedy trzy tygodnie później wypuszczamy samochód z rudą wodą. Wszyscy są zadowoleni i wchodzą jak w macze, tak?
Czyli tutaj ładnie robicie detailing, opierdolimy to farbą na czarno. Tu piec gdzieś wpierdolamy, tak?
Tak, tu będzie piec, mniej więcej myślę, że w tej przestrzeni pasażera, tak? Jarek zaraz wyczyści tutaj, wyczyści płaszczyznę.
Kończy proces detailingu.
Tak, tak, kończy proces detailingu. Wpadł mi też pomysł, w sensie pan technolog od właśnie Wanien stwierdził, że może mi to zrobić całe z pleksji, że cała będzie przezroczysta. I nie będziemy mieli bali, tylko po prostu przezroczysty basen i jak będziesz się kąpał, to będziemy mogli oglądać twoją dupę, jak nie masz majtków. Uczeń z samochodówki trafił na najgorszy zakład, na jaki mógł, mógł trafić, ale też pracuje, na, ma praktyki w B M W, więc ma takie dwie, dwa światy. Autoryzowany serwis i Ładasia.
Spoczek, a, a.
I Ładasia. Co lepsze. Gdzie się więcej nauczyłeś?
Tutaj na warsztacie.
Dziękuję. Woda z płaszcza wodnego, ogrzana w płaszczu wodnym, będzie przepompowywana do tej bali, basenu, bądź jak zwał, tak zwał, i będzie cieplutka po jakimś tam czasie, o ile nie spłonie nam e, kierowca. Ja się jeszcze zastan- zastanawiam nad technologią przewozu tego pojazdu, e, bądź dostarczenie wody już na miejscu, gdzie on będzie miał sobie pływać, bo ciężko będzie jechać plus dwie tony na pace,
Czemu?
a bo może się wychlapać. Ja dzisiaj zdejmuję pakę, tnę ją na fragmenty. Czy robimy w ogóle, rezygnujemy z paki, robimy konstrukcję paki jako drewnianą balię? Tutaj po prostu odtąd odsłoni nam się rama, która jest prosta i tu będziemy mieli taką jakby małą lawetkę. A jak zdejmiemy z niej, wyciągniemy balię, to będziemy mogli te nadstawki zmienić i zamiast balii zrobić co innego. Będziemy mieli taką podstawę do czegokolwiek.
Podejmuj decyzję w ciągu trzech sekund. Dwa.
Laweta.
No to tnij.
Wygodniej będzie, jak troszeczkę podciągniemy to żurawikiem i wtedy przesuniemy to na tą stronę. Będziemy rękoma asekurować.
B H P safety first.
Jest.
Właśnie, wlew trzeba odczepić od y, baku paliwa.
Jarek, czemu nie odczep jeszcze wlew od baku paliwa, nie pamiętasz? Mówiłem ci. To jest taka nauka, tu nie chodzi o żaden brak, brak szacunku, szanujemy się wszyscy nawzajem, ale młody na warsztacie zawsze musi mieć przejebane, bo takie jest życie.
W tym momencie musisz się wytężyć trochę więcej niż wszyscy twoi koledzy z działu B M W serwisu, czyli tak zwany, nie, nie podbiegniesz teraz do komputera, który ten komputer ci powie, jaką śrubę po kolei masz odkręcić, tylko musisz uruchomić głowę i zobaczyć, co tu trzeba odczepić.
Możesz zostać moim mentorem?
Czy ty kończyłeś jakąś psychologię albo...
<laughs> Psychologię.
Albo psychiatrię? Na pewno będziemy musieli poszukać gdzieś jeszcze zestawu do pneumatyki, czyli taki, żeby Iveco nie wyglądało jak przeładowane Iveco, czyli dwie poduchy powietrzne pomiędzy resor a ramę i kompresorek, który będzie nam...
Żeby wspomóc te dwie tony.
Żeby wspomóc, żeby nie... Tak, żeby nie wyglądał, jakby siedział na osi. Jestem operatorem żurawi wieżowych o uprawnieniach I Z jeden, więc wiem, jak to się robi. Ciężar zawsze ma być zaraz pod zbloczem, ale tu się nie da.
W takich momentach docenia się auto, przy którym się pracuje, które odpala i jest jezdne.
Tak, moglibyśmy teraz przestawić samochód i byłoby dużo wygodniej, ale niestety to...
Tak. Nie ta kolejność w naszym projekcie. Ale rama jest naprawdę zdrowiutka, bardzo fajna.
Tu zacznie się paka.
I ona będzie wtedy na płasko.
I będzie płaściutka, idealnie płaska.
Tylko że pamiętaj, że to osiądzie, nie?
No dlatego użyjemy poduszek, jak będzie miało osiadywać.
Nie jesteś taki głupi, na jakiego wyglądasz. Ja bym was poprosił o zademonstrowanie wału, ponieważ miało prawo delikatnie bić.
O, proszę.
O właśnie. Ale to tylko powyżej, mi się wydaje, stu dwudziestu dopiero e, moglibyśmy...
Tak to było słychać takie cykanie, wiesz? Takie... Ale zwiększało się z prędkością.
Cykanie, tak.
Zwiększało się z prędkością.
Cykanie. To było delikatne cykanie, a przy stu dwudziestu dopiero zaczynało bić.
Tak.
Ty, granat, a teraz może koncepcja nam się zmieni, bo będziemy mieli dużo miejsca, to może zrobimy piec na zewnątrz, ale z dosypem węgla czy drewna od wewnątrz.
No. Tak. Przełożę śrubokręt do środka.
Wow.
I taką technologią, no piękne miejsce na wsyp, jakby tutaj.
Ja bym tu zrobił taki ten i stary, ja bym tu w ogóle zrobił, jak masz obudowę jako kominek w domu, co masz, kurwa, i powiesił skarpety na święta.
Wiesz co, to jest dobre, to jest mega fajne rozwiązanie w tym momencie, bo te, większość tych y, piecy, które są w handlu do... Nie, nie, one są właśnie podłużne, więc jeśli zamontujemy je tak, tu podłużnie, a przecież balia też będzie miała ławeczkę w środku, więc w tej ławeczce będzie można zmieścić...
Podłużne. Tak. I dodatkowo ciepło z pieca już będzie częściowo ogrzewało balię.
No tutaj bym akurat w tym miejscu użył jakiejś termicznej osłony, bo ta piec z zewnątrz może mieć troszeczkę za dużo na ten plastik, chociaż będzie wypełniony wodą, więc nie może się przepalić.
Czy nie? Tak, bo, bo zrobię, widziałeś eksperyment, że w siatkę nalali wodę i podpalali ogniem i siatka nie pękała.
Tak, tak. Byłem harcerzem, to muszę zakupić stal.
Będziemy spawać. Czy wydłużamy trochę pojazd, bo możemy...
Wydłużamy.
Przytrzymaj proszę miarkę centymetr od rantu. Zrobimy, żeby paka miała dwieście pięćdziesiąt centymetrów. Balia będzie się kończyła tu. Po trzech chłopa na stronę.
Sześć osób, kurwa, to my tego nie ogrzejemy. To ma być na cztery osoby.
Na cztery osoby, czyli...
No tak realnie, wiesz.
Dobra, cztery osoby, czyli sto czterdzieści tu musimy mieć. sto czterdzieści mamy mniej więcej, powiedzmy, tutaj. Czyli nie musimy prze, yy, przedłużać, ale zrobimy tu pomost.
Wejście, drabinki.
Wej... Drabinka, ale tutaj miejsce do zdjęcia kapciuszków i postawienia przecież.
A może przebieralnie.
Może być przebieralnia.
Czyli będziemy mieli takie pięćdziesiąt centymetrów dla strefy intymnej.
Tak. Czekaj.
Ja jeszcze tego nie widzę. Dajcie znać w komentarzach, widzowie, czy wy w ogóle to widzicie.
Rzut z boku bali będzie miał, będzie taki. Cyk. Tu sobie siadasz, tu sobie siadasz, tu trzymasz kopytka. Zaraz zobaczymy, czy kopytka, żeby się nie dotykać stópkami, bo nikt się nie lubi dotykać stópkami.
Nie.
Chyba. Czyli ta przestrzeń jest przestrzenią, którą musimy nam spełniać piec.
A, a, to nie, a to nie za mała przestrzeń?
czterdzieści pięć na czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt pięć.
No. To taki piecyk malutki?
Ale on będzie podłużny.
Podłużny?
Siadajmy do biura i e, ustalmy to. Jarku, szlifujemy. E, przygotowujemy.
A my popatrzmy na Olixie te piece, jak one wyglądają. A, czy to jest ten komputer?
Kompocik. Nie, no nie mamy komputera tutaj. Mam komputer w domu. Nie używam komputera. Jestem człowiekiem analogowym. dwadzieścia cztery godziny, grafikę zróbmy, żeby sobie... O! Piec do bali ogrodowej zewnętrzny.
Taki malutki? O, z tym kominkiem takim fajnym.
No, tylko kominek będziemy musieli zrobić z boku. Pięć koła? Ile?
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 Ile? Wysokość sześćdziesiąt pięć.
sześćset sześćdziesiąt pięć. Długość sześćdziesiąt, sześćset i szerokość pięćdziesiąt jeden.
Dobra, szukamy pieca, jak znajdziemy, to damy znać.